To czym jest ta metoda, o której będziesz mówić? Co to jest w ogóle?
Mm, wiesz co, metoda jest też eksperymentalna, to znaczy David Grove, który pracował jako terapeuta, zauważył, że ludzie, zwłaszcza po trudnych doświadczeniach, między innymi P T S D, mają kłopot, żeby się wyrazić, żeby jakby wyrazić siebie, funkcjonować w życiu oczywiście, ale też wyrazić siebie, no bo to jest przekraczające, trudne i że w momencie, kiedy one, oni używają tej pewnej analogii, czyli metafory, czyli w sposób metaforyczny opowiadają, łatwiej się po pierwsze o tym mówić, a kiedy prowadzący rozmowę używa słów dosłownie klienta, to wtedy ten proces zdrowienia następuje szybciej, ale też proces rozumienia, przetworzenia, jak to się mówi, przy empatycznym świadku tego doświadczenia, przeżycie i nadpisanie jakby nowego sposobu działania idzie lepiej. Dlatego taki był jakby, takie było źródło, to właściwie był clean language, który on wymyślił, czyli sposób zadawania pytań, czysty język, ich jest tam około pierwowzorze dwanaście, one oczywiście się jeszcze tam rozwijały. I czysty język jest jakby jednym z elementów prowadzenia rozmowy tak zwanej czystej, czyli używania dosłownie słów klienta i rozmowy z metaforą. Oczywiście ta rozmowa w coachingu jest celowa, czyli klient chce rozwiązać swój jakiś temat albo chce osiągnąć jakiś cel. Najczęściej do coacha trafiają, no z mojego doświadczenia, ludzie, którzy jednak sami sobie z tym nie radzą, w związku z czym muszą też rozwiązać jakiś problem, tak? Może to mało popularne, ale jakby gdybym ja sama mogła osiągnąć swój cel, to de facto nie potrzebowałabym kogoś, kto mnie będzie w tym wspierał. Więc to jest...
Śmiecham się, bo to za każdym razem powtarzam na warsztatach, więc...
Tak? <laughs> Okej. <laughs> Tak, także wiesz, no, no nie, jakby chciałabym być w tym uczciwa, nie? Że jednak, jednak, jednak jest to rozwiązanie jakiegoś problemu, jakiegoś utknięcia, że jednak tego celu nie jestem w stanie sam osiągnąć, albo nie wiem, czy on jest na pewno mój, to jest jeszcze kolejny temat, tak? Drugi, drugi wątek w tej metodzie, który jest ważny, to um, tak jak powiedziałam, że może nie do końca wiem, czy on jest mój, tutaj korzysta się z tak zwanej informacji ucieleśnionej, czyli tego, że jakby jak ja to, jak moje ciało to zapamiętało. Czasami głowa wprowadza nas na manowce, e, przekombinowuje wszystkie mechanizmy obronne i tak dalej, i tak dalej, które trochę nam mącą. E, Tutaj ono oczywiście to nie znaczy, że głowy nie używamy, tak? Czyli tego procesu analizy, ale ten proces informacji z ciała, jak to czujesz, gdzie to jest, jak twoje ciało to zapamiętało, jest tym budulcem, czyli ta informacja sensoryczna jest do budulcem do metafory, którą się z klientem wydobywa, tak? Czyli ją się w sposób specyficzny buduje. Czyli używamy języka symbolicznego, informacji ucieleśnionej.
E, I z tego powstaje metafora personalna, metafora osobista. To jest dość ważne, dlatego że e, to nie pożyczamy metafory, czy nie coach jakby proponuje, tylko klient wydobywa. To się też wyłania przez skojarzenia, poprzez właśnie symbolizację, poprzez pytania, poprzez synchronizację oddechu coacha, czyli też proces, kiedy my klienta tak trochę kołyszemy, tak, w tym, żeby spowolnił, żeby głębiej oddychał, żeby załączył się układ parasympatyczny, żeby w tym rozluźnieniu dał dostęp do tego, co istotne. Kształt pytania, czyli sposób modulacji głosu, pewnego rytmu, to jest kolejny kawałek tej metody. I używanie wektorów pytań, czy świadomy sposób konstruowania tego doświadczenia i coach w sposób celowy kieruje uwagą. Oczywiście w coachingu też w sposób celowy kieruje uwagą, natomiast tutaj poruszamy się w pejzażu metaforycznym, czyli rozmawiamy z metaforą. Klient i coach rozmawiają z metaforą, czyli za pomocą pośrednika. I to ma znaczenie chociażby dlatego, że yy, kiedy czasami mówimy wprost o doświadczeniu, to następuje pobudzenie emocjonalne, może nas porwać i trochę tracimy przytomność. Bardzo to oczywiście upraszczam. Straca się oddech, tak, zaczynamy to przeżywać. Natomiast tutaj, kiedy rozmawiamy z metaforą, ten proces przebiega trochę bardziej ekologicznie, <laughs> tak, czyli w tym momencie um, łatwiej zrozumieć też wzorzec, w jakim zachowuje się, co tam jest, dlatego że metafora zarówno, zawiera zarówno problem, jak i rozwiązanie. Ona jest też sama w sobie systemem. W związku z czym e, rozmawiając z tą metaforą, czyli sposób, w jaki ja myślę o świecie i o ludziach e, i, się, i sobie w tym, w tym kontekście, pozwala mi zobaczyć w tym pewnym oddaleniu, w pewnym dystansie. To, o czym mówił też Grof, to tak zwanej tyranii narracji, czyli w sytuacji, kiedy używamy bardzo dużo słów, czasami zagmatwany jest ten obraz, ta gęstość informacyjna przez, nie pozwala nam zobaczyć istoty. Metafora jest pewną syntezą, ale też pokazuje pewne uproszczenie, czyli pewien, pewien wzorzec, w, jaki, w jakim funkcjonujemy. I to jest jakby clue, clue tej metody. To, co ja ostatnio odkryłam też ucząc coachów M C C, tłumacząc proces, który jest na poziomie master, że na tym poziomie szukamy nawigowania w pozycjach percepcyjnych, czyli umiejętność poszukania różnych punktów widzenia. W clean coachingu to właściwie jest zaszyte w samej metodzie. Czyli druga pozycja percepcyjna, kiedy ja patrzę na siebie z punktu widzenia kogoś innego, tak? Patrzę na obraz, patrzę na system. Nie wdrawając się w szczegóły, to jest coś, co jest zaszyte w metodzie. No i oczywiście ten Ta pozycja percepcyjna związana z linią czasu, czyli jakie są konsekwencje, czyli co się dzieje potem, ale też jakie jest źródło, czyli co się dzieje przedtem, zanim, jakie jest źródło też tego, że ja właśnie utknęłam, utknęłam. To, co jest jeszcze, myślę, ważne, to to, że tutaj każda informacja ma znaczenie i nawet jeśli to jest utknięcie, to mówi się, że symptom ma swoją misję, to znaczy ma, e, jest po coś, jest ważny, jest ważną informacją. Może sposób jest trudny, ale dopóki nie zostanie usłyszana ta misja, to będzie się powtarzać, tak? Będzie pukać jeszcze głośniej. Stąd też odkrycie tego funkcji symptomu, czy funkcji problemu, czy funkcji tej strategii, która jest dysfunkcyjna albo nie, już nieaktualna, jest dość istotne. Więc tutaj też ta rozmowa z metaforą pozwala to w ten sposób poprowadzić. To może być trochę inne niż, niż zwykliśmy w, w klasycznym czy tradycyjnym coachingu, że jesteśmy na przyszłość, na rozwiązanie, tutaj na zasoby, ale też na funkcję pewnej, pewnej strategii nastawieni. I myślę, że to jest oprócz samej metodologii dość ciekawym fokusem.